Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Ania Sokalska. Dzisiaj będzie coś na temat tego, jak zrobić śnieżynkę. Oczywiście ma być to Twoja indywidualna interpretacja i Twój indywidualny projekt, bo może być dokładnie różny, nie musi być identyczny, jak typowa śnieżynka, może być kompletnie designerski. Ale pokażę Ci sposób, jak ją szybko stworzyć. Natomiast Ty już wejdź w swoją wyobraźnię i stwórz swój własny. Ja Ci tylko pokażę, jak to szybko zrobić. Mianowicie najpierw zaczynamy od tego, że będziemy sobie tworzyć jedno ramię i to jedno ramię to będziemy rysować od tego, że zaczniemy w ogóle od linii. I to będzie taka najszybsza i najfajniejsza rzecz, to zacząć po prostu główny element. U mnie to będzie linia. Linia ma zaokrąglone końce, czyli jeżeli potrzebujesz sobie to ustawić, to ustawiasz w obrysie, po prostu wybierasz sobie od razu na zapas dwie rzeczy. Ja mam tu ustawione 7 punktów grubość. Teraz stworzę jakiś tam element dodatkowy, na przykład stworzę razem z Shiftem kwadrat. Przytrzymując Shift uzyskujesz dokładnie równy taki kwadracik. Następnie chciałabym go tutaj przekręcić, ale chciałabym, żeby był przekręcony o 45 stopni, czyli generalnie o pełne stopnie, więc również naciskam Shift i go przekręcam i on wtedy mi skacze o 45 stopni. Więc tutaj masz o tyle szybko, że nie musisz wpisywać niczego, tylko używasz klawiatury. Shift się bardzo przydaje. Następnie to, co będę chciała tutaj zrobić, to możemy sobie na dwa sposoby. Albo naciskam z jednej strony, tworzę koło, albo na przykład używam jednego z klawiszy, tylko że tutaj nie pomaga właśnie używanie, żeby był jeden, oznaczamy sobie jeden punkt, ale one mi się tutaj za każdym razem wszystkie tworzą, więc to jest też denerwujące. Kiedyś działały klawisze, teraz patrzę, że nie działają u mnie akurat, bo chciałam tylko jeden chwycić, ale nie działa. Dobra, więc zaznaczam sobie tutaj tą rzecz, możemy sobie to inaczej zrobić. Tutaj mamy zaokrąglenie narożników w trzech kropeczkach w właściwościach. Tutaj możemy sobie ustawić na przykład, gdzie chcemy, żeby było ile zaokrąglone. Oczywiście przez to, że jest odwrócony ten kwadrat, no to nie wiadomo do końca, który to będzie <laughs> element, żeby się obracał, ale teraz już tutaj widzę, więc żeby mi się złamał, że tak powiem, na OK. Zobaczymy, jak dużo będzie można go, zobaczymy, jak dużo będzie można go tutaj zaokrąglić. O tak chciałabym to powiedzieć. Dobra. I mamy tutaj na 214 pikseli.
Następnie z drugiej strony też będę chciała to robić, tylko znowu nie wiem, który to będzie bok. Ok, górny nie. Czyli tutaj zaraz, czyli najpierw lepiej zaokrąglić, a potem po prostu obrócić. Czyli tu też będzie 214. Ok, i mamy taki ładny kształt, dość równy. Oczywiście możemy go wykorzystać do tej śnieżynki i pomniejszyć chwilę, tylko problem jest w tym, że ja już go <laughs> nie dam rady zmniejszyć w tym momencie, ale to nic strasznego, po prostu obiekt, rozwinięcie, obrys i teraz już go zmniejszę. Czyli już po prostu nie jest taką figurką ładną. Ok, musi być wszystko, że tak powiem, jednej szerokości, jeżeli chodzi o linię, żeby to było ładne i estetyczne. Teraz oczywiście można sobie tutaj coś pokombinować. Można sobie to dać na dół, na przykład. O. I teraz można kliknąć literkę, zaznaczam ten taki ala listek, zaznaczam literkę R, albo na klawiaturze, na ikonka taka okrągła po lewej stronie. Klikam na dół razem z Option lub Altem i zobaczę, czy o 45 stopni mi to się ładnie przekręci. Ładnie, ale ja bym chciała jeszcze mieć minus 22. Chciałabym, żeby było mniej. Ok, zrobimy kopiuj i ja to sobie wszystko powielę, Command albo Ctrl R, przepraszam, D. Ok, mam takie coś, niech tak będzie. Tutaj się oczywiście <clears throat> nie powieliło. Następnie trzeba jakieś rysować dalej elementy, na przykład jakieś nóżki. Tutaj było 5, więc mamy 5. I tutaj jakieś takie, żeby były. Ok. Potem oczywiście można to sobie skorygować. Bardziej chodzi o to, jaki o sposób, tak? Jak to będzie robione. Potem to trochę przesiejemy, bo i tak one się nierówno nam tutaj powieliły. Ewentualnie można się od razu ich pozbyć, żeby nie były widoczne. To się pozbywam. Dobra, więc teraz mam taką wstępny szkielet. Następnie będę chciała z tego sobie obrócić coś, czyli na przykład można nacisnąć R i teraz naciskam razem z R, trzeba od razu nacisnąć uciekło środek, dlatego tak się wydarzyło. Czyli naciskam R, naciskam tutaj na dole, że będzie obrót razem z Option lub Altem i wtedy mam powielenie tej śnieżynki. Oczywiście ja bym chciała 45% i robię kopiuj i następnie Command D albo Ctrl D. I mam już powieloną śnieżynkę. Następnie to bym chciała obrócić, no można obrócić w ten sam sposób, co przed chwilą ta śnieżyneczka. Może być ten, o tak może być na przykład, czyli też 45 stopni i powielam Tyle razy, ile trzeba. Więc mam tutaj taki kwiatek, mam różne elementy inne. Dodatkowo można sobie jakąś gwiazdkę dać, jak ktoś ma ochotę oczywiście. To jest taka pseudo, bo ona ma trochę dużo tych ramion, ale można sobie to usunąć, czyli jak zrysować gwiazdkę, gdzie się dodaje lub odejmuje ramiona. Czyli rysujemy, jeżeli rysujesz z shiftem, no to wtedy ona jest równa. Jeżeli bez, no to wtedy można nią obracać. Chcesz odjąć lub usunąć ramiona. Górna strzałka dodaje ramiona, a dolna je odejmuje. Następnie Option lub Alt powoduje, że się spłycają trochę te, jak widzicie, troszeczkę się różni, czyli w ten sposób się spłycają. Tak, czy może być taka bardziej lub taka trochę o. Czyli możemy ją zostawić na równo, a możemy ją po prostu obrócić na oko, bo tutaj taki obrót to jest raczej na oko, nie jest idealny, lepiej zrobić ją prosto, a potem ją obrócić na przykład wybierając właściwości 60 stopni. Najpierw ją wybierzmy. I tutaj można ją obrócić 120, tylko tu nie widać różnicy, bo ona się obraca cały czas o taką samą ilość, więc ja wybiorę 45. O, i to się w ogóle odwróciło tak, że na oko, albo to wyszło 5, nie, 45, ok. I wtedy można sobie tutaj też to dodać, o ile to w ogóle pasuje, nie pasuje. No, nie za bardzo. Ale można to dopasować oczywiście tak, jak wolicie, albo można to, no trzeba by było sobie dopasować lub dorysować, jak tam kto woli. Bo tutaj musicie sprawdzić, jak tam jest, o, tam obojętne. Czy będzie w ogóle to, czy tego nie będzie i ile ramion to ma być, więc może być na przykład tyle, czyli to już nie będzie przypominało gwiazdy, będzie po prostu jakimś tam elementem, który gdzieś tam zdobi lub nie. Można oczywiście dodać coś, co będzie jeszcze stąd, bo to jest wszystko indywidualnie, więc możecie sobie robić, co Wam się podoba i jak się podoba, więc możemy coś sobie wykorzystać z tego, co już jest. Ok, literka A, tutaj trochę zmniejszę, tutaj trochę na przykład zgrupuję i tutaj najlepiej wcelować równo. Następnie oczywiście literka R, celuję w środek i tutaj bym wzięła gdzieś w połowie, mniej więcej 22 powiedzmy.
22,5 najlepiej by było. O. Zobaczymy, czy tak się... Dobra, dobrze, zrobimy kopiuj. I teraz ja bym zrobiła tak jeszcze raz, czyli R, R, potem znowu na dole. Tutaj nam tutaj wyleciało to. Czyli trzeba zaznaczyć kwiatek. Ten mi nie będzie potrzebny, ale ten bym wykorzystała. Zaznaczam R, klikam na dół razem z Option i teraz można to kopiować o 45 stopni. Wtedy będziemy mieć równo w tym miejscu, w którym to powinno być. Nie trzeba będzie niczego kasować. No i oczywiście powielamy. Więc tak to mniej więcej wyszło. Nie jest dokładnie ustalony środek, co widać po kwiatkach. Że ważny jest ten środek, żeby go ustawić, bo można się skrzywić <laughs> trochę, jeżeli chodzi o to, skąd to wychodzi. Bo tu już widzę, że one nie są po prostu równe. Także no, śnieżynka jest indywidualna, może być dowolna, jaką chcecie, zrobić w bardzo szybki, ekspresowy sposób. Jak ją można jeszcze zmodyfikować? Czyli wstępnie ona u mnie wygląda tak. Ok, mogę tutaj dodam tą gwiazdkę, która będzie na przykład biała, czyli dodam białe tło i na przykład gdzieś ją tam wstawię na oko. Tutaj lepiej to zgrupować, czyli Command lub Ctrl G, dwa obiekty, zaznaczam do którego i wyśrodkowuję. Ok, czyli mam na przykład w takiej wersji. To, co możemy tutaj zrobić z tym, to możemy na przykład pogrubić sobie kontury, tylko że one tutaj nie do końca działają, trzeba chyba pewnie wybrać. Ok, nie działają kontury, widzicie? I nie można ich ujednolicić, więc tak, co tu mamy? A, bo tu już są zamienione. Nie wszystkie działają, coś tam tutaj, a tak, te elementy tutaj na dole, o ten malutki, o w tym miejscu, on już jest elementem, który nie ma konturu, więc jakby nic z nim nie zrobimy. Możemy jedynie dodać do niego kontur, ale ja bym to zrobiła w ten sposób, że jeżeli chcemy mieć jednakowo, to trzeba ten element zaznaczyć, potem wejść w zaznacz, jednakowe i kliknąć wygląd. I on wtedy te jednakowe wszystkie zaznacza, ale zaznaczył wszystko nam tutaj i dodać po prostu kontur. Tylko on tu w ogóle nie reaguje, więc trzeba będzie pewnie ręcznie w ramach grupy zrobić. Czyli na przykład zaznaczyć ręcznie te elementy. OK.
Zaznaczam sobie je ręcznie, grupuję, dodaję jakiś kontur, powiedzmy 5. Tutaj mamy to samo, tu mamy 4, więc już łatwiej jest teraz zapanować nad tym. I tutaj te elementy, przecież one też, bo nie mogliśmy zmniejszyć, więc jeżeli chcecie idealnie równe, no to musieliśmy jakby pozbyć się konturu, więc one też już w tej chwili konturu nie mają, więc ja je ujednolicę łącznie z tymi i dodam 4. Teraz to wszystko wygląda na grubsze, więc się zrobił trochę taki, że tak powiem, bałagan, czyli to by było 7, więc to bym zaznaczyła. Zaznacz jednakowy wygląd, zmieniam na 7. Muszą być kontury niestety takie same. To bym również tutaj z jednej strony bym to zgrupowała, żeby mi się to na przykład nie mieszało, więc można sobie to zgrupować, wejść do grupy, zaznaczyć wszystkie elementy, Ctrl lub Command R, zrobić rozgrupuj. Potem można zaznaczyć, bo to jest jeszcze dalej, więc znowu zrobić rozgrupuj. OK. Teraz trzeba sprawdzić i zaznaczyć, czy dany element jest rozgrupowany. I teraz zrobić zaznacz jednakowy wygląd. Wtedy on zaznaczył niestety z tamtej śnieżynki, która gdzieś tam z boku była. A ja tego na razie nie będę ich ruszała, musiałabym je wykasować, więc zrobię sobie tak. I tu damy 5. OK, to damy 5. To jeszcze ten element jest też mały, czyli jest za wąski, więc też bym zaznaczyła wygląd i tutaj byśmy zrobili na 7. OK, ten na 5, coś zapomniałam zaznaczyć. Ten mały jeszcze, to jest zaznacz, wygląd, jest w ogóle 2, już niech będą i tamte. I tutaj zaznaczyć 7. Ok, no to jeszcze gwiazda została, też zaznaczyć na tutaj 5, ponieważ tutaj kontur został, żeby mniej więcej było. Więc mniej więcej są te elementy pogrubione. Ja tutaj te tutaj wyrzucę, bo one mi troszeczkę przeszkadzają. Więc możemy sobie zrobić coś w tym stylu. Możemy ją przekopiować i ustalić, na przykład powinien teraz zareagować na więcej, na przykład tych kontury muszą być większe. Można tutaj zmienić na wykończenie, żeby było okrągłe. OK. Można to tak zrobić. Wtedy to jest takie grubsze. Oczywiście można to rozwinąć wszystko i połączyć filtrem ścieżek. No i oczywiście można też zmienić kolor, żeby wyglądało jak bardziej śnieżyna. Taka typowa, nie? Tutaj na przykład mamy taki problem, Że mamy trochę wypełnień i trochę linii, przez co nie jesteśmy w stanie wszystkiego nadać jednocześnie, ale ja bym tą gwiazdkę na przykład wycięła stąd. O, tutaj bym dała na przykład 10, tak jak tam było, albo nawet i więcej. Troszeczkę. Potem znowu obiekt, rozwinięcie, wypełnienie i obrys OK. Dam to w kolorze niebieskim, może być i w granatowym, obojętne. Tutaj mamy wszędzie kanciaste linie, bo tak zostało. I teraz można zrobić wklej w miejsce gwiazdę, ponieważ tutaj mamy, aha, nie mamy jeszcze zgrupowane, więc sobie to wytnę. Zrobimy filtr ścieżek i wszystko połączę. Zrobimy wklej w miejsce i potem można będzie spróbować wyciąć dziurę. Odwrotnie. Ciekawe, czy się wytnie. No i wycięła się, ale mamy zupełnie inny kształt. No i mamy kontur. Teraz zmienię kolor na jakiś tam niebieski czy tam granatowy, żeby było wszystko widać. I usuwam w ogóle kontur. No i mamy jakiś tam element. Oczywiście, ponieważ jest to śnieżynka idealna być nie musi, więc jak się zrobiła, tak się zrobiła. U mnie akurat jest właśnie taka. Potem można ją wykorzystać na przykład na pędzel lub jakikolwiek inny element. Także pamiętaj, najpierw zaczynasz od jednego ramienia, ustalasz jakiś tam kontur, trzymaj się tej samej grubości konturu. Ok, i potem po prostu robisz dalej swoją śnieżynkę taką, jak potrzebujesz, jak ci się wymarzyła. Pamiętaj, że fajnie jest właśnie zrobić to, że ona będzie trochę grubsza, potem można w ogóle zrobić taką bardzo grubaśną, na przykład z elementami tymi okrągłymi, na tej właśnie dokładnie zasadzie. To może być w zasadzie, wiecie, cokolwiek, nie? Bo śnieżynka nie musi być zawsze taka sama, więc można sobie ustalić, co tam się chce. Akurat jeszcze wezmę sobie tu na dole jakiś element, następnie go skopiuję, wkleję, potem go odbiję i na przykład tylko tam w tym samym miejscu. A taki malutki też skopiuję i dam go na przykład gdzieś, nie wiem, tu. I potem znowu trzeba to, można tutaj troszeczkę wydłużyć ewentualnie. Następnie zaznaczam całość, grupuję, potem R, środek 45 stopni kopiuję, powielam i gotowe. A potem ewentualnie jakieś ozdobniki, jeśli po prostu potrzebujecie, tak? Dokładnie tak.
Trochę zmniejszam, grubość zostaje i oto mamy piękną śnieżynkę, czyli jak zrobić śnieżynkę w kilku tak naprawdę prostych krokach. Zaczynasz od jednego ramienia i po prostu go powielasz. Dzięki bardzo za uwagę. Do następnego razu. Mam już plan na kolejne. W związku z powyższym nie zapomnij zasubskrybować. Pa, pa. Cześć!